Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Tomek Tryczyński z MindLab. Zapraszam Was na mój webinar dla handlowców, dla kamów, dla menedżerów sprzedaży pod tytułem W jaki sposób wygrywać duże projekty, duże kontrakty z firmami B dwa B. Będziemy rozmawiać o tym, e, jak to robić, a ja będę dzielił się moim doświadczeniem, które wynika z mojej kilkuletniej pracy jako handlowiec B dwa B oraz mojej pracy jako konsultant B dwa B w firmach moich klientów. Więc zebrałem te wszystkie wnioski w taką ustrukturyzowaną formę i chciałbym je Wam po prostu przedstawić, o nich porozmawiać podczas tego spotkania online w formie webinaru, na który zapraszam. Oprócz oczywiście tego, e, jakie rzeczy można robić, żeby sobie ten swój proces sprzedaży usprawnić, uczynić go bardziej efektywnym, jak go trochę skrócić, jak zwiększyć konwersję za pomocą tych wniosków, które mam. Na pewno będziemy sobie rozmawiać o paru innych kwestiach również, takich jak na przykład Customer Buying Journey, czyli będziemy rozmawiać o ścieżce zakupowej klienta, jak ona wpływa na efektywność tego procesu e, zakupu. Będziemy rozmawiać o tym, jak docierać do komitetów zakupowych, w jaki sposób e, rozmawiać z osobami decyzyjnymi, w jaki sposób wykorzystać content, e, content marketing czy content dla handlowców B dwa B po to, żeby docierać i zwiększać sobie prawdopodobieństwo wygry-, wygrywania dużych projektów. To i wiele innych rzeczy, które będziemy pewnie poruszać, mm, wydaje mi się, że będzie super wartościowe dla każdego, kto interesuje się sprzedażą B dwa B, chce się dowiedzieć czegoś więcej, y, być na bieżąco i spotkać się z takimi praktycznymi wskazówkami i doświadczeniami, na przykład moimi w tym przypadku. Także zapraszam Was raz jeszcze bardzo serdecznie, już niedługo widzimy się podczas spotkania online. Do zobaczenia, cześć!